Przed nami naprawdę bardzo ciekawy okres, jeżeli chodzi o WWE, szczególnie po tym, co wydarzyło się na ostatnim i zarazem premierowym odcinku SmackDown powracającym na USA Network, gdzie powrócił też Roman Reigns i co więcej połączył swoje siły z Codym Rhodesem. Kto by o tym pomyślał jeszcze kilka miesięcy temu? Naprawdę, słuchajcie, dziać będzie się bardzo dużo i dzisiaj chciałbym skupić się właśnie na tym, co przyniesie połączenie się Romana Reignsa i Cody'ego Rhodesa. Tradycyjnie oczywiście zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Sekcja komentarzy jest dla Was, więc po obejrzeniu tego materiału zapraszam do dyskusji. Zostawcie także polubienie pod tym materiałem i zapraszam do subskrypcji kanału, ponieważ coraz większymi krokami zbliżamy się do 10 tysięcy subów i bardzo osobiście to liczę, że uda nam się to zrobić jeszcze do końca tego roku. Jak zdążyłem wspomnieć, ostatnia gala SmackDown przyniosła nam naprawdę wiele ciekawych rzeczy, które też będą miały koniecznie przełożenie na to, co wydarzy się w przyszłości. No tak też po prostu musi być, moi drodzy. No nie łudźmy się. Rywalizacja z Romana Reignsa z Codym Rhodesem, która nagle przerodziła się w ich, nie wiem, współpracę, można tak to myślę nazwać, nie potrwa długo, a przynajmniej tak mi się wydaje. Nie sądzę, żeby to było, wiecie, coś stałego, coś, co będzie trwało miesiącami. Nie ma na to, myślę, opcji. Co więc wydarzy się pomiędzy Romanem Reignsem a Codym Rhodesem w kontekście gali Bad Blood, bo właśnie tam staną oni w jednym ringu jako jedna drużyna. I dalej mi to się ciężko mówi, biorąc pod uwagę to, jak wyglądały ostatnie szczególnie 2 lata. Jednak okej, skupię się na tym, co jest faktem. Faktem jest to, że Roman Reigns i Cody Rhodes zawalczą z Solo Sikoą oraz Jacobem Fatu na gali Bad Blood 5 października dojdzie do tego tag team meczu. Na ten moment jest to walka po prostu tag teamowa, na zwykłych zasadach, nic większego tam się nie powinno wydarzyć, nic nie powinno się też zmienić, chyba że nagle powstanie to na Bloodline Rules. Jednak szczerze w to wątpię i wydaje mi się, że normal tag team meczem to pozostanie. Roman Reigns powrócił do WWE podczas SummerSlam i zniknął potem też na kilka tygodni, po tym jak się nagle kilka razy pojawił, ale pojawił się ponownie, powrócił na pierwszym epizodzie SmackDown na USA Network. Swoją drogą był to epizod, gdzie naprawdę wiele rzeczy na SmackDown zostało odświeżonych, zmienionych, jak na przykład logotyp, intro czy muzyka, theme song po prostu tygodniówki i do tego oczywiście Was zapraszam, jeżeli jesteście ciekawi, co tam się pozmieniało, to wpadajcie na ten film, ponieważ tutaj o tym właśnie mówiliśmy w całym omówieniu tej gali SmackDown. Jeśli chodzi o to, co wydarzy się między Romanem Reignsem a Codym Rhodesem, moi drodzy, to ja widzę dwa scenariusze. Pierwszy z nich zakłada to, że oczywiście do walki na Bad Blood normalnie dochodzi i do niej oczywiście też dojdzie, natomiast nie dzieje się nic większego. Roman Reigns i Cody Rhodes jednoczą swoje siły, wygrywają oczywiście z Solo Sikoą i z Jacobem Fatu, bo nie widzę tutaj innej opcji niż zwycięstwo właśnie Reignsa i Cody'ego. Tak jak też powiedziałem w jednym z poprzednich materiałów na kanale, to, że Cody Rhodes zostaje znowu zestawiony u boku z Romanem Reignsem, to jest rzecz oczywista, bo gdyby tak się nie stało i nagle Cody miałby pójść na jakąś inną rywalizację, to pomyślcie sobie, jak bardzo Cody Rhodes na tym by ucierpiał, z racji tego, że Roman Reigns zgarnia największy pop, jaki teraz ktokolwiek zgarnia w WWE. Roman Reigns jest na szczycie w każdej prasie, w każdym medium, wszędzie, po prostu wszędzie.
I mimo że Roman Reigns nie ma żadnego mistrzostwa, to normalnie Cody Rhodes jest przyćmiony jego osobą. Zrozumiałym więc ruchem jest to, że federacja postawiła Cody'ego Rhodesa znowu obok Romana Reignsa, aby mistrz WWE po prostu na tym nie stracił. Jak jednak wspomniałem, moim zdaniem nie potrwa to długo i albo to wszystko zakończy się na Bad Blood, albo potrwa jeszcze chwilę dłużej. Pierwszy scenariusz, który rozpocząłem wam przedstawiać, obejmuje oczywiście ich walkę tag teamową na Bad Blood, gdzie to Roman Reigns i Cody Rhodes wygrywają. W normalny, czysty sposób dochodzi do ich zwycięstwa i nic większego się nie dzieje, ponieważ cały ten storyline dopiero się tam rozpocznie. Rozpocznie się tam i potrwa aż do Survivor Series Wargames, gdzie Cody Rhodes byłby zaangażowany w Survivor Series Wargames match i byłby w drużynie Romana Reignsa razem z Jeyem Uso, z Jimmym Uso oraz Samim Zaynem, gdzie dostalibyśmy w takim przypadku pięcioosobowy, w sensie 5 na 5, dziesięcioosobowy Wargames match, gdzie po przeciwnej stronie mielibyśmy Solo Sikoa, Jacoba Fatu, Tama Tongę, Tanga Loę oraz Zille Fatu na przykład. I ten scenariusz zakłada oczywiście nieco dłuższy storyline. Storyline, w którym to Cody Rhodes jeszcze u boku Romana Reignsa przez chwilę będzie. I wydaje mi się, że jest to chyba ten bardziej prawdopodobny scenariusz, bo co w takim przypadku dla Cody'ego Rhodesa, jeśli na Bad Blood ta krótka historia miałaby się zakończyć? Wtedy ponownie wracamy do tego koła, w którym to mówiłem, że Cody Rhodes, nie będąc u boku, czy gdzieś po prostu w storyline z Romanem Reignsem, traci na po prostu swojej renomie i to jest taka prawda. Jest jednak jeszcze drugi scenariusz, ten, który myślę byłby o wiele ciekawszy, no i także w sumie pozostawiałby nam furtkę do tego, by wciąż Cody Rhodes był wmieszany w jakąś, powiedzmy, otoczkę Romana Reignsa, tylko nieco z innej strony. Oczywiście ponownie walka tag teamowa normalnie dochodzi do skutku, Roman Reigns, Cody Rhodes, Solo Sikoa, Jacob Fatu, natomiast dochodzi do heel turnu Cody'ego Rhodesa, czyli czegoś, czego nikt z nas się nie spodziewa. Tylko pytanie jest takie, czy największy babyface obecnie w WWE może przejść nagle heel turn i czy Cody Rhodes poradzi sobie jako heel w WWE? Myślę, że poradzić by sobie poradził i może nawet to byłoby lepsze dla jego osoby, bo mnie już Cody nudzi i dużo jest, widziałem takich opinii, że Cody Rhodes nie jest ciekawym mistrzem WWE i w sumie zapytam też o to was wprost, co wy o tym sądzicie. Mi osobiście pomysł na heel turn Cody'ego Rhodesa bardzo się podoba i z chęcią bym coś takiego zobaczył na Bad Blood, natomiast wyklucza według mnie tą opcję fakt, że znowu Cody Rhodes wróciłby do, wiecie, jakby tego punktu, w którym byłby przyćmiony, chociaż z jeszcze innej strony, no nie byłby przyćmiony, bo gdyby turnął na Romanie Reignsie, to jakoś musieliby oni swoją rywalizację jeszcze prowadzić, ale jest to też mało prawdopodobne z racji tego, że Roman Reigns teraz będzie wmieszany w tą historię Bloodline, tak jak też sam powiedział w swoim promo na SmackDown, to jest historia Bloodline, to są sprawy rodzinne, więc też i Cody Rhodes w te sprawy rodzinne nie powinien być mieszany, więc na przykład, nie wiem, Cody mógłby turnąć i powiedzieć, że ma to wszystko w dupie, nie chce być już powiązany z Bloodline, czyli coś, co też już napomknął podczas SmackDown do Nico Aldisa. No ale kilkadziesiąt minut później oczywiście podpisał kontrakt i walka Reigns Rhodes, Sikoa, Fatu stała się oficjalna. Wydaje mi się więc, że to właśnie ten pierwszy scenariusz jest o wiele bardziej prawdopodobny. Cody Rhodes będzie dalej wmieszany w historię Bloodline, Cody Rhodes będzie u boku Romana Reignsa, no bo nie może tracić na swojej renomie i na swoim nazwisku, kiedy to Reigns znowu zbiera wszystkie szczyty z federacji WWE, no tak po prostu z Rhodesem jako mistrzem być nie może. Nie sądzę, żeby heel turn się wydarzył, aczkolwiek bardzo tego heel turnu bym chciał na Bad Blood i sama nazwa Bad Blood jakoś tak, nie wiem, wskazuje na to, że jakiś heel turn na tej gali musi być. A przynajmniej ja bardzo takiego heel turnu bym chciał i w końcu coś mogłoby się w tym kierunku wydarzyć. Wiecie, jest też opcja, że na Bad Blood pojawi się The Rock i jakoś to w ogóle zostanie wszystko jeszcze bardziej przeciągnięte, a już zdążyłem się przyzwyczaić do tego, że Triple H bardzo mocno lubi przeciągać storyline i tak też może wydarzyć się w tym przypadku, więc naprawdę nie wiem, w którym kierunku to może pójść. Ja obieram te dwa scenariusze. Jeden z nich to czyste zwycięstwo Reignsa i Rhodesa i idziemy z tym wszystkim na Wargames match, gdzie Cody Rhodes pozostaje w drużynie Reignsa. Natomiast drugi scenariusz mówi o heel turnie Cody'ego Rhodesa, co byłoby na pewno dużym zaskoczeniem, byłoby o wiele bardziej ciekawsze niż przeciągnięcie jeszcze tego do Wargames i wmieszanie Cody'ego dalej w te wszystkie storyline z Bloodline. No oczywiście tak, ma to sens, no bo długo ta rywalizacja, w której to właśnie Cody Rhodes jest wrzucony w storyline Bloodline, no ma to sens, tak? Natomiast większym i myślę bardziej ciekawym, interesującym storyline'em byłoby to, gdyby nagle heel turn Cody'ego Rhodesa się wydarzył i jeszcze jakoś gdzieś tam wszystko by to miało miejsce. Wątpię, by teraz Cody przeszedł na stronę Solo Sikoły, to już raczej nie chcę aż tak bardzo tego fantasy bookingu tutaj wrzucać. Natomiast te dwa scenariusze, które wam przedstawiłem, wydają mi się być bardzo możliwe. Tak samo bardzo możliwy wydaje być się powrót The Rocka, natomiast nie wiem, w którym momencie, nie wiem, po kogo stronie miałby stanąć i jak miałoby to wyglądać. Może z tym otwartym pytaniem pozostawię was. Dajcie w komentarzach znać, co sądzicie zarówno o jednym, jak i drugim scenariuszu, który według was jest bardziej prawdopodobny, oraz gdyby The Rock już wrócił na Bad Blood, to jak jego powrót by wyglądał, w co zostałby zaangażowany i co konkretnie Rocky mógłby zrobić. A może ktoś z was jeszcze ma jakiś inny pomysł, co wydarzy się między Romanem Reignsem i Cody Rhodesem w tej drodze do Bad Blood bądź na samym Bad Blood? Dajcie, moi drodzy, w komentarzach znać. Sekcja komentarzy jest oczywiście dla was, tam na dół was zapraszam. Zostawcie też polubienie pod tym materiałem i oczywiście subskrybujcie kanał, by ze wszystkim na kanale wrestleone być na bieżąco. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!